Cześć, czy Dzierżoniów słynie z koszykówki? Myślę, że od wczoraj tak. P Z Kosz wrzucił film promujący koszykówkę i pokazuje to Dzierżoniów. Zobaczcie, to są klipy z Dzierżoniowa. To jest ekipa Soul in the Hole, nagrywane u nas w tym roku na turnieju. Bardzo się cieszę, że Dzierżoniów naprawdę został zauważony. To jest duże wyróżnienie dla naszego miasta, duże wyróżnienie dla naszego turnieju. Y, ujęcia, które są robione tutaj, są nagrywane w Dzierżoniowie podczas turnieju B-Ball Jam. Y, Speakerem, narratorem jest Ostry, więc lepiej sobie też tego nie można wyobrazić. Chciałem podziękować D Z Koszowi, P Z Koszowi za to, że umożliwili nam uczestnictwo w tym klipie. Jest to naprawdę duże wyróżnienie i dzięki temu mam nadzieję, że koszykówka z Dzierżoniowa stanie się słynna, y, na całą Polskę i nasz turniej będzie, y, popularny w całym kraju. To są właśnie momenty, w których widzicie, że to jest nagrywane u nas podczas turnieju, to kozłowanie. Tutaj Krzysiu i całe, chyba nie trzeba mówić nikomu, całe osiedle. Tutaj ekipa z pucharem, więc naprawdę dużo momentów jest w tym filmie, które pokazują, y, naszą dzierżoniowską koszykówkę i nasz dzierżoniowski klimat. Super opcja, y, tak jak mówię, można być z tego dumnym. Kolejny przykład to jest konkursu wsadów i drugi z konkursów wsadów klip, więc można być z tego dumnym. Ja jestem dumny i myślę, że wszyscy dzierżoniowianie i wszyscy związani z koszykówką B-Ball Jam powinni być dumni z tego, że jesteśmy w klipie, który promuje polską koszykówkę. A już za chwilę zaczynamy Mistrzostwa Europy, które rozgrywają się między innymi właśnie w Katowicach, rozgrywają się w Polsce. Pozdrawiam, hej!